Hej wszystkim, ja jestem Łukasz i dzisiaj nagrywamy z jednego kanału YouTube, więc macie link w opisie, będziecie mogli sobie je odtworzyć w swoim świecie. I to są takie lifehacki i wcześniej. Pierwszy lifehack. Kolorowe farbowanie napisu na tabliczce. Uwaga, ja od razu, ja nie wiem, czy na tej zadziała, żeby właśnie kwestia wersji. Napiszemy napis taki jak on, a mianowicie ja mogę subskrybuję, ale nie no. Tylko on to robił na komputerze i ja nie wiem, jak tu się klika, żeby zafarbować. Ale może jakoś trzeba nacisnąć, albo on miał jakiegoś moda wgranego. Dobrze, ja lifehack uważam za niezaliczony, ale tylko dlatego, że po prostu mi nie wyszedł. Albo to jest kwestia wersji, albo tak jak mówiłem, po prostu on to robił na komputerze. I kolejny lifehack, a mianowicie ładny efekt lampy. Co do tego potrzebujemy? Dowolne bloki. Ja na przykład biorę blok, lampę i magiczną latarnię. Dowolny kolor szkła. Ja na przykład biorę czerwony i żółty. Dajemy na dzień, bo ja nie lubię, jak jest noc. W nocy może to ładniej wyglądać. O tym. Więc w nocy to pewnie będzie ładniej wyglądało. Ale tylko dlatego to robię, że w nocy będzie ładniej wyglądało, bo jak wiecie, ja bardzo nie lubię nocy.
Ja coś nie to wziąłem? Aha. A, i to oświetla, jak widzieliście w plaża, który gdzieś tu wam się pokazuje mniej więcej, to robiliśmy niespodziankę dla was. Jak nie widzieliście, to obejrzyjcie. I obkładamy wokół do środka, co ja się nie zaopatrzyłem. Wkładam. Dobra, mniejsza z tym. Ale ładnie to będzie wyglądało, jak tu położymy. Tak, tak. Przynajmniej na filmiku ładnie wyglądało, który ja oglądałem na YouTube. Właśnie z tego kanału, bo on ma bardzo fajne lifehacki. I to pewnie nie jest ostatni odcinek z lifehacków z YouTube'a. Więc oglądajcie i zobaczycie. Nie buduję też tego takiego bardzo wysokiego, bo on też nie miał takiego bardzo wysokiego. Buduję takie średnie. Ładnie to wygląda, naprawdę ładnie, ale u niego to wyglądało efektowniej, to powiem, że na pewno. Ale wygląda ładnie, nie jest źle, naprawdę. Ja lifehack uważam za pół zaliczony po prostu. I ostatni lifehack, jaki dzisiaj przetestujemy też właśnie z YouTube'a, jest lifehack na ładne zbudowanie telewizora. Wy wiecie, że w Minecrafcie nie ma telewizorów takich, żeby można było oglądać, ale podobno istnieje sposób, żeby zrobić taki działający. Idziemy do mojego domu. A mianowicie, co do tego potrzebne jest? Potrzebujemy. Zrobimy te. Ja nie wiem, czy na szkle działają. Działają. Kładziemy tak, jak ja tu robię.
Bierzemy czarną. Na przykład ja biorę czarny beton, ale może na przykład jakiś blok, na którym będzie ładnie wyglądało. Ja biorę beton. I niestety muszę sobie trochę domu zdemolować, więc przykro mi strasznie, ale trudno. A tutaj wstawiamy tu latarnie, te takie na te dźwignie. Te nowe, w sumie nie nowe, latarnie po prostu. Szukam, szukam, są. Lampy z czerwonego kamienia to się nazywa. Bierzemy dźwignię. Kładziemy to tak. W ten sposób, a nawet nie tak. Tylko czekaj. O. Bardziej w ten sposób. Tu przeskak bez lamp, żeby nam to po prostu nie zaprzeczało i żeby ładnie było widać po prostu kino, więc tu będzie bez lamp kawałek i będzie czarny beton, więc nie będzie tak jasno jak teraz. Ja ten domek, tego domku nie budowałem długo, zresztą wyście mieli z tego film, więc wiecie. Aż tak szkoda. Nie jest mi szkoda. Kładziemy pochodnie. No i musicie dezaktywację tej zapadni i nie będzie wam się wtedy zamykała ani otwierała sama. I teraz ostatni krok, przedostatni, jaki tu robimy, żeby to wyglądało tak jak w kinie. Bierzemy obraz, go tak. O, możemy dać parę obrazów takich.
Super. I ostatni krok, tak jak już mówiłem, to jest po prostu położenie tego, co odtwarza dźwięk, czyli w moim wypadku będzie to szafa grająca, ale wy możecie dać na przykład samą płytę do ozdoby, możecie dać jeszcze coś innego, pochwalcie się w komentarzach. Co dalej? Także wkładamy płytę. Jakoś nie gra, więc zaraz wezmę inną. Nie wiem, czy to tylko u mnie nie gra. Czy to jest jakaś... No nie, jakoś nie gra, no nie wiem. A i mam w planach też nagrać kino, także ogólnie kino, więc napiszcie, czy chcecie, czy wam się podoba. Dobrze. Ja lifehack uważam za zaliczony absolutnie, bo to wygląda bardzo ładnie. I te lampy podświetlane. Szafa nie gra, ale to nie jest wina kina, także ja lifehack jak najbardziej zaliczam. I chciałem wam przypomnieć o zasubskrybowaniu mojego kanału, daniu łapki w górę oraz wejściu na mojego Instagrama, który tu wam się pokazuje. Następnego odcinka. Pa!